Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Kuba Indryka, inthecage.pl, jesteśmy na gali XTB KSW 81, a ze mną wygrany drugiej walki Filip Stawowy, witam.
Witam serdecznie.
No to, co powiedziałeś w klatce, to samo mówiłeś mi w czwartek, że zaczynasz ten rajd po pas.
No dokładnie, z tym nastawieniem tu przyjechałem. Przyjechałem tu wygrać, no i wygrałem.
No i trzeba przyznać, że w sposób dość niespodziewany, bo wszyscy się raczej się spodziewali, że albo punkty, albo ewentualnie ktoś kogoś znokautuje, a tu proszę poddanie.
No tak, no co by nie gadać, właśnie wszyscy tak kojarzą mnie, że tak powiem, z tymi wojnami takimi stójkowymi. No ale już nieraz pokazałem, że tamtego parteru się nie boję, także naprawdę sobie tam dobrze radzę, mam z kim trenować, mam z kogo, że tak powiem, brać przykład. No i myślę, że teraz pokazałem niejednemu, że no trzeba się ze mną liczyć.
Ja przyznam, że tej walki niestety nie miałem w całości szansy obejrzeć, ale powiedz, to bardziej było takie, że chciałeś poszukać tego parteru, czy po prostu natrafiła się okazja, był i natrafiła się okazja, że udało się włożyć tą rękę zza pleców i poszło.
Nie no, tak naprawdę no to, że tak powiem, Marek pierwszy zaczął szukać tego parteru. W tej pierwszej rundzie tam wiedziałem, że już nic z tego nie będzie, także nawet nie chciałem się męczyć, pozwoliłem mu obalić, mówię, jedna runda w razie czego w plecy, także tam mówię, to nic takiego. Był czas na odrobienie. No a w tej drugiej widziałem, że jednak już jestem na tyle zmęczony, że no powinno tam w miarę pójść to obalenie go. No i obaliłem, widziałem, że ubić nie mogłem tam mimo tego, że zmęczony, to dobrze się bronił, gdzieś tam się kleił, nie miałem miejsca, żeby bić, ale nadarzyła się okazja, wsadziłem rękę, no i poddałem.
No ale mimo wszystko tych ciosów widzę, tak widzimy po twarzy, troszeczkę przyjąłeś.
Tak, no gdzieś tak się spotkaliśmy, lewy na lewy, naprawdę mocny. Jednak chyba gdzieś tam stał trochę bliżej, gdzieś tam dokręcił bardziej, bo naprawdę tam rozkwasił mi ten nos. No i trochę w sumie tam zaczęło się pod górkę od tego momentu, ale wszystko później miałem pod kontrolą już, także okej.
Nie wróciły jakieś koszmary z poprzedniej walki, kiedy przyjąłeś cios?
Nie, nic. W sumie w tej pierwszej walce dokładnie nie wiedziałem, kiedy to się stało. Dopiero później gdzieś tam
Jak już adrenalina spadła?
analizując walkę, tak, no, że to było tam w około połowy pierwszej rundy. Także między pierwszą a drugą rundą, jak tam się wtedy wysmarkałem, tak, oko mi się zamknęło, no to wtedy wiedziałem, że coś tam jest nie tak, no ale przewalczyłem do końca tą walkę. No i okazało się po fakcie, że no to złamanie oczodołu było całkiem nieładne.
Ale czyli nie było żadnej blokady psychicznej przed przyjmowaniem ciosów, że coś takiego się może powtórzyć?
Nie. Myślę, że po prostu bardziej przed tamtą walką ona nie poszła też po mojej myśli, z tego względu, że tam było dużo, że tak powiem, zmiennych, tak? No ta jedna walka odwołana, później, że tak powiem, takie szukanie drugiej walki gdzieś tam, jednak ten okres przygotowań naprawdę był dość długi, bo się wyciągnął w czasie. Tak, no spore, że tak powiem, straty tam były finansowe i tak dalej, też dużo tam się w moim życiu miało zmienić. No i się zmieniło i ta walka, że tak powiem, nie wyszedłem z chłodną głową do tej walki, gdzieś tam nie zagrało coś, nie?
Stęskniłeś się za klatką?
No oczywiście, a tym bardziej tutaj jeszcze za smakiem wygranej to już w ogóle.
No to powiedz, spytam tak, jakie plany wprost, no bo co, wracasz do treningów, czy teraz krótkie wakacje?
Teraz krótkie wakacje, muszę wynagrodzić to swojej narzeczonej i mojej córeczce, no jednak, że tak powiem, łącząc tutaj treningi, przygotowania, do tego praca oczywiście, bo też no tutaj nie jedni wiedzą, że pracuję normalnie na etat poza treningami, poza walkami. No to jednak w tym domu, że tak powiem, jestem gościem, dlatego teraz chcę to wynagrodzić rodzinie. No i lecimy sobie na małe wakacje, gdzieś tam wyjeżdżamy, odpocząć, zresetować się, no ale pewnie wracam. Nos chyba jest ok, nie jest połamany, także niedługo wracam do treningów i robota dalej.
No to najważniejsze to powiedz właśnie, jakie są szanse, no bo wygrana w KSW na pewno wiele znaczy, zwłaszcza że ten ranking gdzieś tam jest taki, że łatwość do tej czołówki myślę będzie wbić. To co, po tej walce myślisz, zbliży cię to do tego, żeby móc żyć z MMA?
No na pewno chciałbym, aby tak było właśnie, no bo jednak no jak widać teraz mogę to połączyć wszystko, jest bardzo ciężko, no ale łączę to i wygrywam. Także naprawdę chciałbym typowo zająć się MMA, z tego żyć. No i wtedy na pewno myślę, że no jednak przygotowanie moje fizyczne i cała reszta byłoby naprawdę dużo, dużo lepiej.
No to taki fantasy matchmaking mały, ale nie pamiętam, czy to z tobą, czy właśnie z Kamilem rozmawiałem w czwartek o tym, że jak obaj, czy to z Kamilem, że jak obaj wygracie swoje walki, to czemu by was nie zestawić?
No jestem otwarty na taką propozycję, jak najbardziej. Jak teraz Kamil wygra, to nie widzę problemu.
No to czekamy w takim razie, ja jeszcze raz gratuluję wygranej, no i czekamy w takim razie na powrót, co jeszcze w tym roku myślę się uda jedną walkę stoczyć.
Oczywiście, pewnie, żebym chciał w tym roku. Co by nie mówić, no długa przerwa, teraz, że tak powiem, jestem głodny tych zwycięstw, więc na pewno jeszcze chciałbym gdzieś tam może latem zawalczyć.
No to czekamy w takim razie i gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.